W tym odcinku dzisiaj będziemy wbijać Cordeliusa. Ja jako Cordelius, The Pro K jako Spike.
Witam, witam.
Dobra, no to let's go.
No.
W odcinku będzie jeden dodatek, czyli w skrócie 3 star dropy naraz.
Dokładnie tak.
Na chillu. Let's go. Spike i Dog będzie dobry przeciwko.
Widać, że boty z nami grają. Albo i nie. Nie, dobra, boty. To boty. To boty są. Dawaj. Ha!
Słabiej.
Zabrałem ci grę.
Czemu wziąłeś tamtego typa?
Ja muszę najpierw tego tika znaleźć. No, dwa hity. Spike jest fajny na to, że dwa hity i koniec, nie?
<laughs> Ja się z chłopem pobawię.
Dobra. Widzowie, jeszcze jedno. Zapomnieliśmy dodać, że dzisiaj pojawi się specjal z racji tego, że mamy 100 subskrybentów.
Let's go! Będzie szczerze fajnie, ale to ten specjal nie powiemy, jak będzie wyglądał.
To niespodzianka. Więc mamy nadzieję, że no, że wam się spodoba. Dwóch.
Może byś wziął tamtą tą.
Chwilkę. Stary, ja tutaj mam tarę jakąś.
No i Broka, który się nieźle obije.
Tara mnie nieźle obiła. To się coś pomieszało.
No ale Brok się mocno obije.
Jak chcecie, żebyśmy jakby na dwa ekrany, że no wiecie, o co chodzi, to myślę, że 200 subskrypcji. Kurczę! Zapomniałem unikać strzału. Co ja najlepszego zrobiłem.
Jaki to?
Widzowie, widzicie?
Odkleję.
<laughs> Odkleja. Wielka odkleja, więc no. Jak wam się spodobał short z moim kotem, to jest jeszcze Jan, jest jeszcze Mrocznego Ninja kot, więc...
Tego.
Masz coś do dodania?
<laughs> Będzie. <laughs> Nie.
No to git.
Mam do dodania, nie, ale do kota też, żeby nie miał człowiek czasami potrafi.
Oj, to dobrze, że nie widziałeś mojego kota.
Widziałem.
Znaczy, że nie widziałeś, jak miauczy.
Wiele razy. Ale mój kot jednak potrafi się taką syrenę. <laughs> Dosłownie syrenę.
Czy w nocach ci miauczy bez przerwy?
Nie, w nocy śpi.
Fajnie ci. Widzowie, jak chcecie, znaczy będziemy i tak musieli jakiś mikrofon obczaić, bo na razie nagrywamy z mikrofonu.
U, gdzieś tu jest, gdzieś tu jest. Mam.
O, fajnie, Piperka. Ciekawe. Ciekawy zadymiarz na...
Weź. A, to zginęłeś, lejki?
Uwielbiam.
Nie mogę złapać.
Wiem, tutaj gdzie.
What? Może być do...
Tu. Przepraszam.
Nie wiem, gdzie. Mój wykrywacz krzakomarków nie działa.
Po prostu strzelaj. Gdziekolwiek. O, tutaj jest.
Tak. Ło!
Co za niespodziewany zwrot akcji. Zwrot?
Dobra, graj dalej.
Nieważne, ale co za niespodziewany zwrot akcji czy coś.
Czy coś takiego.
Tak, coś takiego.
Ale cię zabił ten Cordelius, choć miał dwa razy mniej cubów.
Wiem.
Geniusz.
No bo on miał jakąś dziwną... No, ten gadżet.
Na dół ty lecisz, ja lecę góra.
No, wiesz, co ty nie powiesz?
Ja sobie nie ustawiłem mamut.
<laughs> XD. Widzowie, piszcie w komentarzach XD, jak wy w ogóle zobaczycie ten
Chodź, to się coś takiego.
Kupa Achilles. Powiedzenie, nie moja wina.
Łudy! Dobra, zablokowałem chłopa.
Pierwszy raz słyszałem w ogóle super atak Spike'a, znaczy nie pierwszy raz. To go miałem.
Chłopie.
To ci
Uważaj, chłopie, on ma 10 tysięcy HP i zadaje bilion. A!
tak mówiłeś?
Nie wiem, żeby Spike też zrobił.
O, dzieciaku.
Tak jak giniesz. Nie zdążyłem mu.
To jest superowa emotka.
Nie się nie.
Jeszcze 4 gry i stardropiki, misje i wszystko jest gotowe.
No, łapkę w górę. Tak.
No,
Pokaż tą fajną emotkę z łapką do góry, jak masz.
którą?
No, emotkę z łapką do góry.
Nie wiem, co mam.
Nie ma. Widzicie? To jest smutne.
Ale nie wiem, co mam, powiedziałem.
Dobra, no to zostawcie tą łapkę w górę, jak ten tygrysek tutaj. To jest superowy tygrysek. Jak można takiego tygryska nie lubić?
O! Okej.
Dobrze.
Sorry, że łatwo zginąłem, ale może być wziął cuby? To by się jednak przydatne. Kto to był?
Tutaj był lód. A pewnie jest wspólnik.
Nie, nie ma. W krzakach nic nie ma. Jak gdyby nie dostaję w ogóle.
Będzie na nim, mogę się założyć.
Tak, jest na nim.
No nie?
Mhm.
Mówiłem już, że zasubskrybujcie, ale jeśli nie mówiłem, to zasubskrybujcie kanał. Tutaj w prawym lub lewym, pewnie w lewym się pojawi anime UW dziewczynka, jeśli mi się uda zrobić.
O, Mortisek.
Więc... No co? No.
No zabij go. I poczekaj, i poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Puf.
O, Lu.
O, patrzcie, kto się zjawił. Piu, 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 piu.
Nie, ale zostaw go. O, dziękuję.
Ech, ech, ech. No niech ci będzie.
Trollface. <laughs> Dycha.
Wiem.
Nie odklejaj.
Trollface mówisz.
No mówię. Łatwo.
No nie wiem, no nie wiem. Może cię tak tylko wkręcę.
Może za dużo gemy. Zabij, zabij.
Ej no, czekaj, no ja też. Chciałem zrobić taki niespodziewany atak niespodziewajki.
No chyba ci nie wyszło.
Ech.
I co to jest?
To jest wieża groma.
A, to jest gromojada.
Jak to mnie zabiło? Grom to jest mocne. Ostatnio go chyba zbusili, bo jest bardzo dużo Geniusz.
Nie! Co ja zrobiłem?
Dobra, chłopie.
Ale i tak wygraliśmy.
No chyba.
No co ty zrobiłeś? Dlaczego nie zrobiliśmy trzech star... A, dobra, co ja mówię? Dobra, nieważne. Tak.
Mamy dopiero 5 winów lub 6, więc wiesz.
No, musimy sobie pograć na safe, uwielbiam.
No, Spike na sesji jest jakiś OP.
Czy tam jest Poko?
Nie.
Poko Loko?
Już nie ma. Mówiłem, że nie ma.
Ej, opuść nerwy, opuść głos.
O!
Wyluzuj.
Aha, zginąłem, bo mnie grzybek zjadł. I czemu masz powrót za 5, a ja mam powrót za 9?
Nie wiem.
Popsute. To nie zgin. Let's go.
O kurka. Ej, to była gruba akcja, ale rozwaliliśmy jeden team, widzowie. Dla nas to się należy.
A ogólnie uważaj, bo tam Cordelius... A, dobra.
Nie ma go.
<laughs> Easy win, jak gdyby ile ludzi fragów. O.
Na serio? Co?
Wow!
No. Co myślisz, że ze mną wygrasz?
Ja troszeczkę zjadłem.
Bo... Jezu. Masz doładowanie. Serio.
No bo jak wpadłem po trzy...
Gdzie ten chodź tu.
Wpadłem w trzy grzybki w krainie zapomnienia. Bo gryfcie to na blisko, to może akurat rozwalić.
Serio? Ha, nie dałem ci.
Łe.
Loser.
I tak ci dobra, let's go. Ile jeszcze? Jeszcze dwa.
Ja bym zrobił 3, ja zawsze tak robię.
Ale nie, bo ja mam zagranie wygraj 8 na dół, a nigdy nie miałem tego.
A rozumiem, dobra.
A nigdy, a wcześniej tego nie wbiłem, to wiesz.
A ty masz tego zarodnikowego Cordeliusa?
Tak mam.
Nieźle, nieźle robi wrażenie. Dlaczego mi nie pomagasz?
No bo lecę szukać ludzi?
Rozumiem.
Ja lubię jeść ludzi. Jakie to masz? Jest! What?
To nie mogło być tak! Cheater! Cheater! Cheater!
Kogo ty udajesz?
Nikogo.
Okej.
Ale widać było,
O chłopie, ale mam świetne miejsce.
że to był cheater.
Raczej wątpię po prostu.
Widzowie, powiedzcie cheater. Nie. Nie mówcie nic w komentarzach, błagam. Oprócz tego, co tam mówiłem, nawet nie pamiętam co.
XD.
Ale tak jest.
What? Dog we mnie wleciał, więc wiesz.
<laughs> XD. To za lamus.
Chłopie,
Lamo, lamo.
jak ci dog wlatuje na blisko, to ciężko. Jeszcze z gadżetem.
Lamo. Lamo, lamo. A co robi gadżet?
Zadaje dwa razy więcej obrażeń?
O, bardzo fajny. Oto ten?
Tak, ten. Zabij go.
To on nie ma gadżetu. No co ty zrobiłeś?
A zabiłem go.
Śmieciu.
O, jest.
Tutaj. Tu. Wykiwamy ich, stary. Nie! Błagam, rób to, zrób to, zrób. Uciekaj, stary. Uciekaj, błagam cię. Spoks. No. No nie, nie mogę z tym gościem.
Rockstealer.
No co za ty.
7 fragów.exe. 43 tysiące obrażeń.
Co za ty.
Bardzo miło.
Widzowie! To chamskie.
Życie.
To smutne.
<laughs> Też tak myślę. Dobra, easy win.
Tak, nie ma tutaj żadnego dobrego postaci.
A ja tu mam... Ło! Dog mi się tu znalazł jakimś cudem.
Jakim cudem tutaj jest dołek? To jest niemożliwe.
Nie wiem. Czemu nie możliwe?
A dlaczego możliwe?
Bo dogi są częste.
Ja tutaj stawiam pytania.
Bo psy są częste. Okej.
Ale zabiłem.
Gratulacje. Gratulacje, użytkowniku. Wygrałeś darmowego iPhone'a 16 HBO Max i odklejony jesteś bardzo dzisiaj. O, mam gdzieś tu ludzi.
Strzelamy. No to. XD, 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 jak zwykle w komentarzach XD.
Plusiaczek.
Normalnie XD, XD,
Dobra. A, ostatnia gra z grami będzie git. Zobaczcie, ile dostanę punktów.
XD,
XD.
XD.
<laughs> Nie odkleję. Za dużo mówienia.
Pamiętajcie, widzowie.
Za dużo mówienia, za mało skupienia.
Widzicie, on już powtarza te teksty mistrza z Lego Ninjago, on jest uzależniony.
Ale dobrze, dziękujemy bardzo za te suby.
W ogóle powinniśmy stworzyć Discorda.
Really.
Rzuć we mnie tutaj gemi.
Kanałowego?
No.
To straszne.
No, prawie dostałem snajperkę od Piperki.
Ratuj mnie! A, na hita, okej. Może być.
Ja tu gonię tego, kogo zabiłeś.
Jeszcze tego. Squeaka. Nie.
Ale miałem farta. Dog mi wlazł z gadżetem.
No chodź.
Porzucaj w nich tam.
No chodź.
Ej, nie zabijaj Hanka, bo on ma hot doga.
No i co? Pff, już nie ma. No co za typ?
Pomóc?
Nie trzeba.
O, akurat się wcześniej. Ja sobie na tego...
Ej, to jest po prostu mózg, nie? Podchodzisz do Spike'a na blisko. No. No dobra, git. To za ty ma... Myślałem, że się dłużej pobawimy, no ale...
Ja też myślałem.
Dobra, <laughs> jak hit to hit. Dobra, widzowie, wychodzimy i... 3 star dropów na raz!
Bardzo rzadki. I wszystkie, let's go.
Epicki szu!
Co dostałeś?
Yo, let's go, baby!
Uuu, legendarny!
Legendarny!
Let's go!
I'm gonna go.
Gadżet do ja pierdolę.
No i kurczę! To jest nie fair!
Irer.
To jest życiowe, nie fair!
Dobra, no to 2000 punktów w karnecie weszło, to do zobaczenia w
Weszło to i wyjdzie.
przyszłym odcinku. W zleceniu w specjale.
Narka.
Do zobaczenia.
No, nara.